Dzień dobry Państwu. Ja się może od razu usprawiedliwię, będę mówił jak nie, jak, jak nie ja, krótko bardzo, bo ja jestem po tygodniu kowida i po prostu jestem mocno słaby. Ale bardzo się, jestem negatywny, proszę się mnie nie bać. Wczoraj robiłem test, już jest wszystko w porządku. Generalnie, proszę Państwa, bardzo się cieszę, że jest nas tu tylu. Pewnie publikując post o kimś zapomnę i go nie wymienię wśród znajomych, więc od razu z góry przepraszam.
Komuś, komuś, kto chciałby do stowarzyszenia należeć?
Ja chciałem powiedzieć właściwie tylko jedną rzecz. Albo dwie. Drodzy Państwo, staliśmy przez te sześć lat murem za tym, tamtym, tą, tamtą. Ja mam głęboką nadzieję, że teraz niektórzy będą za murem. I właściwie tyle chciałem powiedzieć. Jeszcze a propos tego Igora, o którym wspomniałaś. Mam takie pytanie, właściwie to mamy z Moniką takie pytanie. Czy nie moglibyśmy tego połączyć i na przykład zorganizować kafejkę prawną? Kiedyś takie kafejki organizowaliśmy raz w miesiącu, a teraz byśmy taką dużą kafejkę zorganizowali. Co Państwo na to powiecie?
Czy ja mogę coś zaproponować? Czy ja mogę?
W każdym razie w kolejnym roku, który raczej będzie, znaczy raczej, na pewno będzie dużo bardziej radosny niż osiem poprzednich lat, a niż sześć, to już z pewnością. Ja się w ogóle cieszę, że Państwo tutaj widzę, że, że tylu Was tu przyszło. Nie wiem, czy jest pan, którego spotkałem dwukrotnie w ciągu tego miesiąca i mówił: panie Jacku, ale szkoda, że my się już pod tym sądem nie spotykamy. Ja... Je, jest ten pan czy nie? Nie ma. No to jak go spotkam po raz trzeci, to mu powiem, że trzeba było przyjść dzisiaj. Yy, może zachorował, tym bardziej, że ostatnio jak go spotkałem, to było na szczepieniu yy, i zaraz po tym szczepieniu ja byłem chory. Yy, także być może, że pan jeszcze nie, nie doszedł do siebie po tym naszym spotkaniu ostatnim. Yy, w każdym razie on na kafejkę na pewno przyjdzie, skoro yy, twierdzi, że szkoda, że się tak rzadko spotykamy, albo że w ogóle już się nie spotykamy na tym placu. Drodzy Państwo, ja bardzo Was wszystkich lubię, ale nie chciałbym, żebyśmy się już tutaj kiedykolwiek musieli spotkać. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście tutaj przez te wszystkie lata. Od minus piętnaście do trzydzieści staliśmy tutaj. Okej. Wszystkiego dobrego i wesołych świąt Państwu życzę.
Nie, ja, ja powiedziałem.
A ja też chciałam skorzystać z tej okazji, że mam tutaj takich wspaniałych mecenasów, Jacka i Andrzeja. Jako matka aktywisty chciałam powiedzieć, że to właśnie oni uratowali mojego Kacpra.
Tak, Słynna sprawa megafonu.
Właśnie.
Niebezpiecznego narzędzia.